Hejka!
Dzień dobry.
Ej, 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 Geluś, Geluś, słuchaj mnie.
Mhm.
Bo ja ci dałam te prawie 500 złotych w donatach.
Co zrobiłaś? Nie, to nie jesteś ty.
Ja ci przysięgam, że to jestem ja.
Kręcisz.
Nie wiem, jak mam ci to udowodnić.
To nie jesteś ty.
Przysięgam.
Udowodnij to. Wyślij jakieś potwierdzenie na Instagramie, że to ty.
Kurde, ale to jutro rano, okej? Znaczy, przysięgam ci, że to jestem ja.
To nie jesteś ty. To nie jesteś ty. Ale mi ktoś wysłał już na Instagramie potwierdzenie. Mi ktoś wysłał na Instagramie potwierdzenie.
Ja ci przysięgam, że to jestem ja.
To ona. Ale jak mi wysyłali na Instagramie? Ja dostałem na Instagramie. Mm. Mm. Gdzie to jest? Mm. Mm. To było 2 godziny temu gdzieś, no nie?
No, jakoś tak.
Czy coś takiego. Mm. Czemu ja mam taki spam w tym? Ale mam spam, ja pierkwaczę. Mm. No i mi tu 500 osób kurwa wysłało, że to on. Tu mi ktoś napisał, no to ja. Tu mi ktoś napisał tak samo. Mm. Tu mi ktoś na Insta wysłał tak samo, że to jest on. Tu mi też ktoś wysłał, że to jest on. Tu mi też ktoś wysłał, że to jest on. Jesteś mi to w stanie udowodnić, czy nie?
Jeżeli będę mogła, jak mi się uda, to przysięgam.
Ale czemu to zrobiłaś?
Ale w sensie, czemu wysłałam ci donaty?
No. Jeżeli to ty.
No tak, to ja, bo ci
No kurwa!
Zajebana w dupę, jebana kurwa mać omeglowa, kurwa, kurwa, kurwa. Bo ja chcę wiedzieć dlaczego. Jeżeli serio to jest ona, to jej zwrócę kurwa te pieniądze. Bo ona pewnie od rodziców kartę zabrała. Ja pierdolę. Kurwa! To ona. Ja nie wiem, czy to ona. I chcę się dowiedzieć, jeżeli to ona serio, chcę się dowiedzieć, skąd ona na to pieniądze miała.
Rynio. 3 złote.
Bo ja jej oddam te pieniądze, kurwa.
Nie płacz piękna mniej niż 3.
To nie ona. Ona cię skipnęła. Bo ja chcę wiedzieć. Bo jeżeli serio to jest ona i ona podpieprzyła kartę rodzicom, to ja odeślę im te pieniądze.
Jeszcze?